Dziś witam wszystkich na imprezie organizowanej przez Canona i przez naszego klienta. Jeżeli chcecie zobaczyć, co ciekawego dzieje się na rynku druku i poligrafii, zapraszamy.
Dziś na zaproszenie naszego klienta przyjechaliśmy zobaczyć premierę najnowszej maszyny do drukowania książek. Maszyna ta drukuje książki pod konkretne zamówienia klientów. Obecnie każdy, kto napisze książkę, najpierw zamawia około 500-1000 sztuk, które wypuszcza na rynek, sprawdzając, czy będzie zainteresowanie. Dopiero później jest robiony dodruk. To jest najnowsza tendencja rynku. Tak jak powiedzieli przedstawiciele Canona czy dystrybutora Kondy, to jest tendencja, która się utrzyma. Książki będą butikowo drukowane na zamówienie każdego klienta. Dziękuję, do zobaczenia.